Witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj kolejny film na temat tego, dlaczego jedząc same warzywa potrafi nas bardzo mocno wzdymać, czyli mamy wzdęty brzuch i to wytłumaczę, ale na samym początku pamiętaj, żeby dać subskrypcję, zaznaczyć dzwoneczek i zostawić komentarz, czy więcej takich filmów oczywiście potrzebujesz. No i o co chodzi z tymi warzywami, dlaczego jak jemy ich zbyt dużo, potrafi nas wzdymać, mamy bardzo wydęty brzuch. Odpowiedź leży najczęściej albo w substancjach antyodżywczych, które zawierają warzywa, albo w zbyt dużej ilości błonnika. Może zacznijmy od zbyt dużej ilości błonnika. Jeśli mamy w naszej diecie odpowiednią ilość błonnika, czytaj dwadzieścia do czterdziestu gramów dziennie, wtedy nasze jelito funkcjonuje odpowiednio, nasze bakterie probiotyczne mają czym się odżywać, bo, odżywiać, bo błonnik pełni rodzaju tak zwanego pro, prebiotyku, który jest substancją odżywczą dla naszej mikroflory jelitowej. Natomiast pełni też rolę mm, przesuwania pokarmu, czyli poprawia perystaltykę naszych jelit oraz oczyszcza nasze jelita. Sam w sobie błonnik nie jest żadną substancją odżywczą dla naszego organizmu. Natomiast jest, tak jak wcześniej powiedziałem, dla naszej mikroflory jelitowej. Z tym, że jeśli mamy tego błonnika zbyt dużo i on w naszym jelicie jest, aby przeczyszczać to jelito i jest go bardzo dużo, to niestety będzie hamował wchłanianie różnych substancji odżywczych, które w tym te kostki, kosmki jelitowe mają z pokarmu wyciągnąć właśnie na świetle jelita. I na to musimy bardzo uważać, żeby nie przekroczyć tych czterdziestu gramów, czterdziestu gramów dziennie, a bardzo łatwo to zrobić jedząc, jedząc mnóstwo różnych warzyw. Powinniśmy sprawdzać, możemy poczytać trochę więcej w Google, ile w jakim warzywie jest błonnika i trzymać się w tym zakresie dwadzieścia do czterdziestu gramów, czterdzieści gramów błonnika. Oczywiście są diety ubogoresztkowe albo bogatoresztkowe, które są nacechowane dla osób, które mają zaparcia albo powiedzmy mają problemy z luźnym stolcem, więc wtedy będzie rzeczywiście potrzeba stosowania albo diety właśnie bogatoresztkowej, albo ubogoresztkowej. Natomiast są to diety już specjalistyczne, gdy jesteśmy osobą standardową, no to staramy się trzymać właśnie udział błonnika na poziomie dwadzieścia do czterdziestu gramów. Znowu warto powiedzieć też na temat sportu. Gdy będziemy sportowcem, to raczej byśmy uważali na wysoką ilość błonnika, bo on będzie powodował różne pro- problemy gastryczne podczas uprawiania wysokiej intensywności treningu. Więc tutaj bym oscylował około dwudziestu gramów błonnika, nie starałbym się zbyt z nim przesadzać.
w ciągu dnia. A w szczególności gdzieś około treningowo tego błonnika raczej bym nie stosował, a raczej z rana bądź mm, późnym wieczorem, jeśli nie mieliśmy tam e, treningu. Żeby po prostu troszeczkę oczyścić e, to jelito, powinniśmy również błonnik u sportowców mieć, ale pamiętajmy, że niezbyt e, dużo. Kolejna rzecz to są czynniki antyżywieniowe, czyli wszelkie e, e, oligosacharydy, poliole e, czy powiedzmy saponiny, których e, kwas fitynowy, którego powinniśmy się pozbywać w różnych, w różnych e, procesach, jak na przykład moczenia, e, które, które preferuję robić przy fasoli i innych nasionach strączkowych. Powinniśmy tutaj odpowiednio dozować różne warzywa, czy to zielone, czy powinniśmy dozować ciecierzycę, fasolę i inne ziarna, ponieważ w zbyt dużej ilości one mogą powodować różne problemy gastryczne. Na pewno, na pewno spotkaliście się z tym, że o, ja tam fasoli nie jadam, bo potem nikt ze mną w domu wytrzymać nie może. To właśnie przez, przez substancje antyodżywcze, które fasola za, zawiera, których łatwo się pozbyć, na przykład dzień wcześniej mocząc ją przez minimum dwanaście godzin w wodzie i można tutaj dosyć zrobić roztwór nasycony sody oczyszczonej i również moczyć taką fasolę w tej sodzie oczyszczonej. I, I to zapobiegnie większości problemów. Tak samo powinniśmy moczyć orzechy, tak samo powinniśmy wiórki kokosowe moczyć i wiele jeszcze innych nasion, strąków, które możemy komponować w swojej diecie. Natomiast musimy pamiętać o podstawowej rzeczy, że zawsze umiar jest najważniejszy i samych warzyw nie powinniśmy jeść, bo będzie to powodować problemy gastryczne. Natomiast powinniśmy mieć warzywa zielone, kolorowe w naszej diecie, ponieważ jak i u sportowca, jak i u zwykłego, zwykłego Kowalskiego, takiego jak ja, to powoduje, że mamy, czerpiemy również antyoksydanty z tych warzyw, które oczyszczają i pomagają oczyszczać nasz organizm, wspomagają detoksykację, ale również wspomagają usuwanie wolnych rodników, które są produktem zbędnym, może niezbędnym, potrzebnym w pewnych procesach, ale produktem ubocznym przemian metabolicznych. Więc nad tym powinniśmy się zastanowić. Jeśli nie jemy warzyw, to niestety nie będziemy skutecznie tego usuwać i możemy nabawiać się różnych problemów, też gastrycznych. Więc zawsze pamiętajcie, żeby znaleźć optimum, nigdy nie przesadzajmy w żadną stronę. Jeśli mamy jeść mięso, ktoś wam mówi, że mięso czerwone jest super, to okej, jest super, ale raz w tygodniu, siedem razy w tygodniu nie będzie dobre. Jeśli ktoś nam mówi, że warzywa są super i wege jest super, to tak, jest super, ale może nie siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, tylko czasami warto by było skorzystać z produktów odzwierzęcych, ponieważ nasze enzymy, które posiadamy, wykształtowały się przez lata ewolucji i są, i potrafią te enzymy strawić i mięsa, i trawę, i wszystkie zielone i kolorowe rzeczy, więc tak naprawdę jesteśmy wszystkożerni. Więc skoro jesteśmy wszystkożerni, starajmy się wykorzystywać wszystko w umiarze, korzystać z, z, z całego bogactwa, które natura nam dała, a wtedy będziemy zdrowi. Mam nadzieję, że w jakiś sposób ten film nie pokręciłem i było wszystko ok, w miarę zrozumiale. Jeśli, e, jeśli podobał Ci się ten film, to pamiętaj, żeby zaznaczyć subskrypcję i dzwoneczek. Dzięki temu mogę do Ciebie docierać i do większej ilości osób. Wtedy spływa dużo więcej tematów, na które mogę się wypowiedzieć i może przekazać Ci wiedzę właśnie w taki bezpłatny sposób na YouTubie. Więc pamiętaj jeszcze raz o subskrypcji, o dzwoneczku, podziel się filmem ze swoimi znajomymi, udostępnij go u siebie na, na tablicy facebookowej i podziel się w komentarzu, czy potrzebujesz więcej takich filmów albo jakiej maści właśnie filmów potrzebujesz, a ja takie filmy z miłą chęcią dla Ciebie będę publikować. Pozdrawiam serdecznie, Zagórski T V. Do usłyszenia.